Twój język pęka, cieknie z niego krwista maź, a potem samo przechodzi. Wystarczyło wyrzucić z siebie skumulowane emocje. Lekarz bada ogromny guz na twoim jądrze i mówi: to nic. Obserwuj, jak coś można wyciąć. To również mija. Ale to nie lekarze są problemem. Problem jest we mnie. W tym, że przez lata kisiłem emocje tak głęboko, że w końcu zaczęły wylewać się na świat nie tam, gdzie powinny. Bo każdy ma w sobie dobro i zło. Każdy coś ukrywa i każdy czymś się szczyci. Ale świat tylko czeka, żeby złapać cię na hipokryzji. Tylko czy to świat jest problemem, czy my sami? No i super. To już na poważnej wyprawie jesteśmy.
Jaka to wyprawa, dziecko?
Opowiem ci, co boli mnie, co jest we śnie, a co na jawie i czego brak i tęskno tak. Księżycu mój, nic nie poradzę.